Witam was, widzowie, <clears throat> bardzo serdecznie w to już czwartym odcineczku z serii Janina Farmerka. No i dzisiaj, widzowie, zapowiadana wiosna, piękny dzionek, ruszamy sobie w pole. We wstępie tego materiału chciałabym bardzo wam podziękować za to, co wyście zrobili dokładnie sześć dni temu pod pierwszym odcinkiem z tej właśnie serii. Zdobyliśmy oficjalnie w tych dwudziestu ośmiu dniach aż, zaraz wam powiem ile, aż sto osiem wyświetleń, także chciałabym bardzo wam podziękować za to, mm, że ta seria tak się przyjęła. No i zaczynamy, widzowie. Yy, ogólnie pewnie już zauważyliście, że pieniądze na koncie to są inne niż w ostatnim odcinku, bo w ostatnim odcinku było ich troszkę więcej. Yy, dlaczego, skąd i jak, yy, już tłumaczę i to sobie tutaj będę siała. <coughs> Yy, yy, postanowiłam wywieźć to, czego nie wywiozłam yy, w odcinku, w odcinku poprzednim. Postanowiłam to wywieźć i chciałam sobie zakupić nowy sprzęt na gospodarstwie, który myślę, że będzie mi służył. No a tym nowym sprzętem są mm, do sianokosów przyrządy, zgrabiarka, przetrząsarka, mm, co tam jeszcze było? Mm, i kosiarka. Gdzie nie zrobiłam mijaka, nie. Moi drodzy, też y, dość spore zarobki na misjach były, także mm, niedługo powinien się pojawić nowy ciągnik. Nie wiem jeszcze, jaki to będzie ciągnik. Albo będziemy robić głosowanie, albo sama będę sobie wybierała ciągniczek. Mm, zastanowię się, powiem wam. Zastanowię się głęboko, który ciągnik weźmiemy. Dzisiejszym celem odcinka zasiać dwa pola. W kolejnym odcinku, tak jak już wcześniej wspominałam, sianokosy od A do Z będą, także myślę, że fajnie to będzie wyglądało jak na razie. Tam trzeba mijaczki poprawić, cofniemy sobie, wiecie, to farming, to możemy sobie na to pozwolić.
Ech, ciort. I tak, dobra, tam nic. Yy, w planach nowy kombajn. Mm, nie wiem jeszcze jaki, nie wiem jeszcze czy, czy w ogóle mm, będziemy y, kupować jakiś większy. Mm, na razie mm, na te żniwa jeszcze na ten rok zostawimy sobie case'a, co będzie dalej zobaczymy. Na pewno kolejne y, takie bardziej większe inwestycje to będzie zakup pola. Mm, pole będzie albo orna, albo łąka, zobaczymy jeszcze. Wszystko w swoim czasie, widzowie, wszystko w swoim czasie. Dziś tak chciałam z wami porozmawiać z racji, że mm, z tego co widziałam, serię się, seria się przyjęła. Mm, też tutaj y, wywiozłam sobie wszystko z silosów, żeby to mi nie przeszkadzało, także mam już miejsce, silosy są puste. Jak nie wierzycie, to tutaj wam pokażę w statystykach. Y, no i też co, y, co w tych dniach, w tym tygodniu było zakupione nowe, to nowe znaczy się. Ze zwierząt krowy doszły. <coughs> Nie wiem ile jest tych krów, ale koło dwudziestu. Przywiozłam sobie transport, ale zauważyłam, że tam jeszcze jakieś były, także sobie mm, jak będą się krówki rozmnażały, to sobie będziemy je sprzedawać. I też będzie to ta, jakiś zarobek. Oczywiście krówki potrzebują dużo jedzenia, co będę musiała im zapewnić. Mm, dużo jest planów, powiem wam widzowie, ale żadnego nie mogę zrealizować. Planów jest dużo, ale żadnego nie mogę zrealizować. Nie wiem dlaczego. Znaczy, <clears throat> wiem dlaczego, bo to... Mm, bo to, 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 to. Pieniędzy nie ma tyle, ile potrzebuję, ile chcę, także yy, tutaj już ten minus jest. Słabe zarobki na gospodarstwie. Ale jak na razie nie narzekam. Na jedyne co chwilowo narzekam, to brak pola dodatkowego. W planach jest, ale czy będzie, to nie wiem. Zastanowię się, po komentarzach może zobaczę. Na razie nikt nie pisze komentarzy, także nie proszę, bo wiem, że i tak nie napiszecie, bo Bo wam się nie chce albo nie macie tematu. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie oglądających. Łapka w górę, subskrypcja musi być. A my sobie tutaj już prawie kończymy. Co tu jeszcze miałam tam dopowiedzieć? Widzowie, w każdą sobotę będzie takie chyba krótkie podsumowanie. Postaram się teraz mówić tylko prawdę, nie kręcić nic. Krótkie podsumowanie, chociaż nie wiem, czy tak będzie. Ja obiecuję zawsze złote gody, ale tych godów nie ma. Także nie wiem, jak będę tam, co jakiś odcinek będzie takie krótkie podsumowanie. <clears throat> Ile się udało tego zebrać. Mm, wiecie, co mi się podobuje ta misyjka, co mamy. Wiecie co, ja dos- dosieję sobie do końca. Żeby nie było tak nudno, to zasialiśmy sobie jedno pole. Dosieję do końca, na tamtym postaram się puścić pracownika. I zobaczę, co to za misyjka. Ogólnie dokupiłam też osprzęt do tura. Mm, kupiłam widły sobie do tura, do Masseya Fergusona. Yy, p, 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 co ja tam jeszcze miałam dopowiedzieć? Nie, już chyba tyle. Yy, plany na przyszłość. Yy, najbliższe plany na przyszłość to albo pole, albo rozrzutnik. Tyle powiem. Albo pole, albo rozrzutnik. Yy, tutaj też yy, przyczepa do bel wleciała nam na gospodarstwo. Tamte wszystkie przyrządy stoją. Tam na wprost. Troszkę po prawej stronie. O, dobra. Yy, ja widzowie sobie chyba puszczę pracownika. Zobaczymy, <coughs> co to za misyjka. W, w planach też. W planach to już chyba tyle z planów tych, które miały być. Mi się tutaj widzę, że słabo tekstury ładują sobie na największe damy. Bo mi się kurde tutaj słabo tekstury ładują. Dobra. No to Stasiek, jedź. Ja sobie zobaczę, co to za misja. Młyn potrzebuje dużej ilości pszenicy.
Nie, dziękuję, nie. Dobra, czyli nie, on troszkę... Bo wiecie co on niech se robi? Ja wam pokażę tutaj osprzęt do tura, jak widzicie, widły. Yy, sprzedałam sobie też tą woźnicę taką do wożenia B, do wożenia naczep. Wózek do naczepy sobie sprzedałam, bo jak zrobiłam pierwszą misję, to znalazłam tutaj błąd, bo naczepa to jest taka do tira, nie? I... A to była przyczepa. Także tak. Tutaj jak widzicie już maszynki poustawiane, belarka, kosiarka, przyczepa do bel, mm, krówek jest też troszkę. Yy, zgrabiarka, przetrząsarka, do mleka to całe karakaństwo. Krówek mamy raz, dwa, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. No trochę jest krówek. <coughs> Postanowiłam, że będę szła w krowy. Mm, tutaj, jak widzicie, też do przewożenia zwierząt klatka. Co ja tu jeszcze miałam wam pokazać? Yy, chyba tyle, nie? Yy, Tutaj yy, domek. Nie, tyle chyba. Tu już zasiane jest. Postanowiłam w tym roku iść w pszenicę z racji, że... Dobra. Ja sobie już zatrzymaju pracownikaju. Pojadu samaju. Yy. Przyszedł ostatnio do mnie list od tego faceta, co, co żem yy, na pogotowie dzwoniła, podziękował mi. Mówił, że to był cud, że jego nie zabiło. Bo tam, ale też poduszki powietrzne go amortyzowały. Yy, teraz tak, co do nagrywania odcinków. Yy, odcinki będą się pojawiać standardowo, wtorki, czwartki i soboty. <coughs> Ja teraz troszkę jestem chora. Wszystko nagrywane jest w sobotę, także jeśli coś tam będę mówiła, to mm, nie patrzcie na to, bo wszystkie odcinki dzisiaj się wyrobimy. Kiedy wrzucę, wtedy wrzucę. Odcinki pewnie będą rano wlatywać. Bardzo rano, koło piątej, bo też mam y, swoją pracę. Też tam dostaję zleconka.
Od ludzi. Dzisiaj ogólnie, widzowie, taki dłuższy będzie odcinek, bo to pole za skończymy, nie? I kończymy razem z odcinkiem to pole. Owieczek też tu coś trochę jest, ale nie wiem, czy to są moje owce. Zwierzęta na sam start. Ja ogólnie się będę, widzowie, uczyła z wami. Uczyła będę się z wami tego. Owieczek jest tam raz, dwa, trzy owiecz... Dwa, cztery, pięć owieczek. <clears throat> Pojedziemy sobie od drugiej strony może. Cofniemy sobie, cyk. Ładnie, pięknie. Rura, czekajcie. Dobra. Yy, planuję sobie jakiś tam yy, specjal zrobić na dziesięć subskrypcji, ale na razie, na razie nie, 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 nie stawiam pochopnych wniosków, bo, bo nie stawiam, bo nie wiem jeszcze, jak to będzie. Na razie skupiam się na, na nagrywaniu, nie? Także na razie skupiam się na nagrywaniu i, i tyle w temacie. <clears throat> Troszkę się przeziębiła, widzowie, przez to. Troszkę i mnie gardło boli, bo to wiecie, ja na co dzień tak mówię, ale już to tak nie wysila się głosu, nie traci się głosu jak, jak na to nagrywanie. Chociaż w sumie, widzowie, ja zawsze byłam chora. To jest mój standard. Zaczynam nagrywać yy, na YouTube'a, to zara chora, zara gardło boli. Yy, no i tak to wygląda. Dobra, także ja się już będę z wami żegnała. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco z filmami z serii Janina Farmerka. Nagram, wrzucę, nagrywam kolejny. Bo ja taki mam standardzik, że nagrywam, wrzucam kolejny, no i, no i sobie dalej nagrywam. Ogólnie, widzowie, tak <clears throat> planowa, planowałabym sobie taką jakąś nową serię zrobić, ale zobaczymy, dobra. Yy, na razie nie będziemy sobie wystawiać pochopnych wniosków. W kolejnym odcineczku sianokosy. No a w tym odcinku to by było już na tyle, także ja się z wami żegnam. Łapka w górę, subskrypcja. Dziękuję za oglądanie. Na razie, trzymajcie się, cześć.